Natomiast przejdźmy do meritum, czyli do e, czym są te świadectwa charakterystyki energetycznej. Tak naprawdę to jest dokument, zbiór danych, wskaźników, które e, określają, jakie jest zapotrzebowanie na energię w nieruchomości, czyli poniekąd będziemy wiedzieli, ile jesteśmy, ile ta nieruchomość będzie nas kosztować. I, i teraz oczywiście możemy mówić o tym, że świadectwa charakterystyki są czymś nowym, ale tak na dobrą sprawę Unia Europejska już od dawien dawna to wprowadzała. W dwa tysiące ósmym roku parlament wprowadził po raz pierwszy ustawę, pakiet ustaw klimatycznych. W dwa tysiące dziesiątym z kolei weszła nowelizacja dyrektywy o charakterystyce, charakterystyce energetycznej budynków i to dalej oczywiście wchodzi w naszą stronę, czyli, czyli zaczyna być wprowadzane w Polsce. Celem, i tutaj też warto o tym powiedzieć, dlatego stwierdziłam, że zacznę od tego, że Unia Europejska konsekwentnie realizuje politykę klimatyczną i ona konsekwentnie jest u nas wprowadzana. To nie jest nic nowego, to nie jest nic, czego, czy, co jest zaskoczeniem dla naszych rządzących i również nie powinno być zaskoczeniem dla nas. Mamy dzisiaj ten problem z zanieczyszczeniem powietrza, mamy dzisiaj problem z dostawami gazu i poniekąd to jest między innymi cel Unii Europejskiej, aby dążyć do zeroemisyjności budynków, a więc żeby one były coraz bardziej samowystarczalne poniekąd, żeby jak najmniej zużywały tego prądu, czy żeby jak najmniej były potrzebne jakieś źródła dodatkowego ogrzewania. Więc to odejście od ogrzewania paliwami kopalnianymi to jest jeden z celów, które Unia chce zrealizować. Dzisiaj przede wszystkim ogrzewamy się gazem, a to ze względów politycznych jest dość również trudna sytuacja, i węglem, które strasznie nam zanieczyszcza powietrze. I dlatego, dlatego też Unia Europejska wprowadziła takie obowiązek przejścia na te odnawialne źródła energii i te przepisy dalej z kolei są wprowadzane w takie w państwa Unii Europejskiej, żebyśmy powoli wszystko, wszyscy zaczęli stosować się do tych przepisów. Teraz gdybyśmy mogli przejść do kolejnego slajdu. Natomiast w Polsce, tak jak wcześniej wspomniałam, pierwsze, pierwszy raz spotkaliśmy się z charakterystyką energetyczną budynku. Znaczy już jakieś ślady w dwa tysiące ósmym roku były. Natomiast w dwa tysiące czternastym roku wszedł obowiązek wykonywania świadectw charakterystyki energetycznej. I tu wielu z Was pewnie jest zaskoczonych, jak to przecież, przecież nic nie słyszałem, nic nie, nie musiałem. A to nie do końca tak jest, bo większość gdzieś tam pomijała ten obowiązek ze względu na to, że przecież no, nie skutkowało to żadną, żadnymi karami, a jedynym obowiązkiem było oczywiście przedstawienie świadectwa charakterystyki energetycznej przy podpisaniu umowy najmu czy sprzedaży. Owszem, taki zapis się pojawiał, że czy jest świadectwo charakterystyki, a jeżeli nie ma, no to można się zrzec tego obowiązku, a je, albo jeżeli nie, no to w ciągu czternastu dni nowy najemca czy też nowy właściciel nieruchomości mógł się zgłosić do sprzedającego czy do wynajmującego nieruchomość, że potrzebuje takie świadectwo. Jeżeli tego świadectwa nie dostarczyliśmy w tym terminie, to najemca czy też nowy właściciel mógł wykonać to świadectwo na nasz koszt. To jest tak naprawdę niewielka kara, dlatego gdzieś to było zupełnie bagatelizowane. No i ten przepis zupełnie nie był respektowany. To ustawodawstwo z dwa tysiące czternastego roku regulowało już nam zasady wykonywania tych świadectw charakterystyki energetycznej i wprowadziło również wyłączenia, jakich budynków te świadectwa nie dotyczą. Tak więc tu ta nowelizacja z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli z października, która w chwili obecnej tak naprawdę rusza dwudziestego ósmego. Ona została zaakceptowana i podpisana siódmego października, natomiast w życie wchodzi oczywiście teraz od dwudziestego ósmego kwietnia. I tu ja oczywiście będę jeszcze w trakcie mówiła, wiele rzeczy oczywiście się zmienia, natomiast to, co ma dla nas, dla nas jako właścicieli nieruchomości ogromne znaczenie, no to właśnie te przepisy dotyczące kar. I tak, kary są przewidziane od dwudziestu do pięciu tysięcy złotych i to reguluje oczywiście kodeks wykroczeń.
To, w jaki sposób to będzie rzeczywiście wprowadzone i respektowane, to zobaczymy. Oczywiście czas pokaże, dlatego że przepisy nie powołały żadnej jednostki operatu, aparatu państwowego, który by procedował kwestię właśnie tych kar. Dlatego w chwili obecnej, jak pisa- pytałam w ministerstwie, jak to będzie wyglądało, czy kto będzie to zgłaszał, czy to notariusz, czy to może kupujący, czy, czy najemca, no to nie byli w stanie do końca tego określić. Natomiast miałam ostatnio bardzo ciekawą dyskusję z mecenasem, który, z którym rozwinęłam właśnie bardziej ten temat. No i teraz w zasadzie wyjścia są dwa. Albo będzie to zgłaszane do prokuratury, albo będzie to zgłaszane na policję. No i pytanie, kto oczywiście jeden z tych tematów podejmie. Jest to kodeks wykroczeń, więc najczęściej prawdopodobnie stroną przyjmowania takich wniosków będzie policja, która to dalej będzie kierowała do sądów powszechnych i to one będą decydować o tym, czy to będzie kara dwudziestu złotych czy pięciu tysięcy złotych. Nowelizacja również, to jeszcze do tego wrócimy, jak, jakie są możliwości i kto to powinien robić. Natomiast zwróćmy do tego, co jeszcze ciekawego wprowadza ta nowelizacja. Mianowicie do tej pory większość świadectw charakterystyki energetycznej, znaczy wszystkie świadectwa charakterystyki energetycznej musiały być dostarczone w oryginale do zamawiającego. W chwili obecnej od dwudziestego ósmego kwietnia mogą być również wysyłane drogą elektroniczną. Zmienia się również to, że te świadectwa będą, wszystkie świadectwa, które od dwudziestego ósmego będą wydawane i rejestrowane na stronie ministerstwa, a wszystkie muszą być, będą również upublicznione. Mianowicie będzie dodatkowa zakładka, która, gdzie po adresie będziemy mogli wyszukać, czy w danej nieruchomości jest już świadectwo charakterystyki energetycznej. Oczywiście wszystkie dane wrażliwe, zwróćmy uwagę, że świadectwo charakterystyki energetycznej jest wydawane na nieruchomość, nie jest wydawane dla właściciela nieruchomości, a więc nie ma tam żadnych danych wrażliwych, tylko i wyłącznie dane nieruchomości, metraż, takie ogólne dane, które mogą być upublicznione. Jeżeli możemy, przejdźmy do kolejnego slajdu dokładnie. I teraz, kiedy to świadectwo faktycznie nas obowiązuje? Bo oczywiście zrobiło się bardzo dużo szumu w mediach, wiele informacji podawanych wskazywało na to, że wszyscy właściciele nieruchomości muszą posiadać takie świadectwo. Otóż ustawa reguluje i mówi dokładnie, jeżeli sprzedajesz, wynajmujesz albo skończyłeś budowę i oddajesz do użytkowania, tylko w tych trzech przypadkach musisz posiadać certyfikat charakterystyki energetycznej. Tak więc jeżeli mieszkamy sobie w domu i do niczego jest to nam niepotrzebne, nie zamierzamy ani sprzedawać, ani wynajmować, to nie musimy zabiegać o to świadectwo charakterystyki energetycznej, chyba że faktycznie dla siebie, dla własnej informacji chcemy wiedzieć, czy, jakie mamy zużycie i jakie mamy zapotrzebowanie na tą energię. W każdym świadectwie charakterystyki energetycznej na samym końcu znajdują się zalecenia, więc też to chociażby pod tym względem niektórzy, dla niektórych może być to ciekawa dodatkowa informacja. Tam są zalecenia, które wskazują nam, co możemy zrobić, jakie udoskonalenia wprowadzić, żeby nasze mieszkanie było, spełniało, było w wyższej klasie energetycznej, chociaż te klasy energetycznej w certyfikacie jeszcze nie funkcjonują, one zaraz będą pewnie dopiero wprowadzane. Na razie jest to taki suwak i dane liczbowe, ale już to daje nam bardzo dużo informacji, jak, w jakim punkcie znajdujemy się tego zużycia energetycznego.